La, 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 to jest Smerfów świat. Najpiękniej wita was barwny Smerfów świat. La, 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 to jest Smerfów świat. Najpiękniej wita was barwny Smerfów świat.
Tam, gdzie zielony las, polany tuli łan, tam jest kraina, co niebieską flagę ma.
La, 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 to jest Smerfów świat. Najpiękniej wita was barwny Smerfów świat. La, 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 to jest Smerfów świat. Najpiękniej wita was barwny Smerfów świat. La, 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 to jest Smerfów świat. Najpiękniej wita was barwny Smerfów świat.
Tu jest nasz papa Smerf, co zawsze uczy nas, by innym pomoc nieść i sercem mierzyć świat.
La, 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 to jest Smerfów świat. Najpiękniej wita was barwny Smerfów świat.
Córcia.
Papo Smerfie, papo Smerfie, co się tutaj dzieje? Skąd te ławki i tablica tu, gdzie leśne knieje? Jak zmieniła wygląd ta nasza polanka. Pewnie czeka tu na nas jakaś niespodzianka.
Moi drodzy, przyszła pora, by trafić do klasy. Nie chcę bowiem, by ze smerfów wyrosły głuptasy.
Ja do szkoły, czyż nie wiecie, jestem najmądrzejszy w świecie. Ja nie pójdę, wiem już wiele. Wy się uczcie, przyjaciele.
Dobrze.
I ja powiem wam krótko, zamiast kręcić i kluczyć, że najbardziej na świecie nie cierpię się uczyć. Powiem szczerze i otwarcie, nie mam nic przeciwko szkole, jednak zamiast pisać, czytać, cały dzionek przespać wolę. Wstyd mi nawet, kiedy słyszę te wasze wykręty. Te za mądry, te maruda, a te znowu być sedy.
Zamiast jęczeć i narzekać i mieć w nosie muchy, weźcie worki i torbice, do szkoły, leniuchy! Zamiast hacać, bąki zbijać i beztroskie pędzić życie, lepiej spędzić cały roczek w naszej szkole pracowicie.
Nie wystarczy wszak uroda, wdzięk i powab to się dowie. Nie wystarczy modny ciuszek, trzeba też mieć olej w głowie. Więc do szkoły pójdę chętnie, uczyć się jest dzisiaj w modzie. Przecież wiedza i nauka nie zaszkodzą mej urodzie.
Chciałbym zostać sportowcem, a najlepiej ciężarowcem. Siła w mięśniach, rozum w głowie, chcę do szkoły. To wam powiem. Ja nie będę jak osiłek muskularnym atletą, lecz zostanę dzięki szkole bardzo sławnym poetą. Latem będę pisał wiersze, składał rymy piękne. Cała nasza wioska Smerfów mało z dumy nie pęknie.
A ja chętnie pójdę do szkoły, panowie i panie. Tam mi dadzą pyszny obiad i drugie śniadanie.
Papo Smerfie, papo Smerfie, to wspaniała nowina. We smerfowej naszej szkole dziś nauka się zaczyna.
Do szkoły by się szło, ho, hoj, ho, hej, ho, ho, hej, ho, hej, ho. Ho, do szkoły by się
Ho, hej, ho, hej, ho, hej, ho, hej, ho. Siądźmy wszyscy tutaj razem na leśnej polanie. Zaśpiewajmy wszyscy razem, niech radość nam nastanie.
Uwaga, zaczynamy lekcję śpiewu. Do re mi, do re mi, niesie się po całym lesie. Do re mi, do re mi, każdy smerf w tym lesie dziś drze się. Słychać śpiew pośród drzew, co to jest? To lekcja śpiewu. Zebrał się cały las, nawet głuchy pień usiadł z brzegu. Śpiewamy szalala, szalala wiewiórek. Szalala, szalala biedronek. Szalala, szalala ptaszków w niebie. Szalala, szalala też dla ciebie. Każdy smerf ma swój styl, każdy chce się sam zagłuszyć. Nawet pień głuchy ptak z całych sił zatyka swe uszy. Pracuś ma piękny bas, z gryfu znów się wyrwał nie w porę. Tylko śpiewał smacznie śpi, on wieczorem chrapie tenorem.
Śpiewamy szalala, szalala wiewiórek. Szalala, szalala biedronek. Szalala, szalala ptaszków w niebie. Szalala, szalala na ciebie.
Witaj, szkoło, witaj, klaso, witaj nam, nauczycielu. Wszystkie smerfy cię kochają, a jest nas tu wielu. Każdy bardzo się postarał pięknie pisać, dobrze liczyć i czytanie, chociaż trudne, pilnie i wytrwale ćwiczyć. Każdy bardzo się postara, nie spóźniać do szkoły. Dbać o książki i zeszyty, być zawsze wesołym.
Słyszałem, poeto, czy wiersz napisałeś? O tak, to prawda, przeczytam wam całe. Wiemy, że trzeba dbać o przyrodę, o świeże powietrze i czystą wodę. Trzeba segregować śmieci, żeby zdrowie miały dzieci. Chronimy las i zwierzęta i na co dzień, i od święta.
Brawo, poeto, brawo!
Moje smerfy, dzielne zuchy, to chwila wesoła. Jestem pewny, że nauce każdy z was podoła.
Do zobaczenia w szkole!